Ja chciałem złożyć wniosek. Wniosek części radnych jest już znany. Znają go członkowie Komisji Finansów. Nie będę nikogo umoralniał przy okazji tego wniosku, ale chcę, ale chcę tylko powiedzieć, co spowodowało, że, że taki wniosek powstał. Otóż nie jest to pierwszy wniosek tej treści. Przypomnę tylko, że, że rok temu na wniosek między innymi radnego Janusza Mieczkowskiego tym ulgom mieliśmy się przyjrzeć. Pracowaliśmy na komisjach. Głosy, głosy jakie radni zajmowali, można, można prześledzić w protokole z czerwca. I chcę tylko powiedzieć, że wtedy wywołaliśmy temat te, tych ulg z pewnym naciskiem również na, na pracowników. W wyniku tego i sytuacji przedsiębiorstwa pracownicy z tych ulg zrezygnowali. I z czystej przyzwoitości i również w geście solidarności wnoszę o wykreślenie podpunktu B w paragrafie jeden jeden w projekcie uchwały druk numer sześćset sześćdziesiąt jeden C. W związku z rezygnacją z, przez pracowników M P K z przysługujących im ulg uważam za zasadne zrezygnowanie z bezpłatnych przejazdów środkami komunikacji miejskiej przez radnych Rady Miejskiej w Łomży. To jest koniec uzasadnienia i bardzo bym prosił, żeby wypowiedział się przewodniczący Łomżyńskiej Solidarności, radny Henryk Piekarski. Dziękuję.
Ja chciałabym na początku taki wstęp zrobić. Nazwać to, to, to wystąpienie kolegi propagandą, P R-em, hipokryzją i akcją wyborczą. Proszę, proszę Państwa, jest dwudziestu trzech radnych i łatwo jest zrezygnować z czegoś, z czego się nie korzysta. Ja nie, nie skorzystam ani razu z możliwości przyjechania M P K-iem z racji tego, że mi przysługuje za darmo. Nie wiem, ile osób, może jedna, góra dwie, która skorzysta raz na jakiś czas. I pan radny Prosiński po prostu robi sobie propagandę tu szerzy, tak jak to potrafi jego partia robić w kraju. Więc yy, i to jest kolejna, przecież to jest śmieszne, żebym ja miała głosować yy, przy, yy, przy w usunięciu ulgom, z których nie korzystam. Ja proponuję, że pan radny taki P R robi, to niech jeszcze zrezygnuje z diety na rzecz biednych, niedożywionych dzieci w tym mieście.
To jest... Yy, ale, ale powinien powiedzieć tutaj i zrobić sobie akcję yy, wyborczą, przedstawić się, jaki on jest fajny, wspaniały i sobie ostentacyjnie os-, y, pamiętam, jak y, oddał bilet y, radnego, z którego nie korzysta. Zrezygnujmy z czegoś, z czego y, poniesiemy jakieś y, konsekwencje. Więc y, y, te, takie zachowanie, co najmniej śmieszne, gdzie zostało opisane na cztery Łomża, jaki to wielki y, dobroczyńca, to jest śmiechu wart, jest mi wstyd. Ja będę nadal przeciw, ponieważ ja nie będę rezygnować z czegoś, z czego nie korzystam. Przecież śmieszne, a poza tym jest już czwarty rok naszej kadencji. Pan radny powinien od razu na początku skorzystać ze swoich e, uprawnień, a nie wtedy, kiedy zaczyna się rok wyborczy.
Mam takie same zdanie na ten temat, jak moja koleżanka Bernadeta Krynicka. Po prostu trzeba jasno powiedzieć, bo później media piszą, piszą, bo też to jest ich chleb. Piszą, a my w ogóle nie korzystamy z tych przywilejów. Więc co my dajemy? Nic. I to jest naprawdę hipokryzja. Nic. Natomiast, panie radny, jeżeli chodzi o pracowników, rodziny pracowników, to długo o tym mówiliśmy i jak sam pan dyrektor powiedział, M P K, zrezygnowali z tego dobrowolnie, ale odbiło się to na kondycji przedsiębiorstwa pozytywnie, bo tego to nawet nie można było właściwie wiedzieć, ile tam tych rodzin nawet jeździ. I to była sprawa poważna i pan sam dyrektor mówi, że to pomogło przedsiębiorstwu w jakiś sposób. Przecież wiemy, że sytuacja finansowa przedsiębiorstwa pod nazwą Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacji poprawia się.
Panie radny Prosiński, mm, oczywiście odbieram pana wystąpienie jako y, czysty P R. E, chciałbym się dowiedzieć i proszę odpowiedzieć, czemu pan e, moją osobę raczył wymienić tylko i wyłącznie, czym zaskarbiłem sobie pana wdzięczność. E, czy jestem dla pana autorytetem, czy chce coś pan innego osiągnąć? Pan różne rzeczy mówi, między innymi e, na cztery Łomże opublikowano pańską wypowiedź. E, skoro, między innymi, skoro pracownicy M P K te ulgi dla swoich najbliższych oddają, to wydawało mi się, że i radni mogli ze swoich zrezygnować, mówi radny Prosiński. Tu nie ma co się wydawać, panie radny Prosiński. My zwyczajnie możemy zrezygnować bez żadnego wydawania. To jest oczywiste i proste. I to jest zwyczajny truizm, przypomnę, rzecz oczywista i jakby też to potwierdza moją wcześniejszą tezę, że również to jest P R. Proszę być konsekwentnym i jeszcze raz uprzejmie proszę o odpowiedź, dlaczego ja zostałem wyartykułowany, czym zaskarbiłem swoją wdzięcz-, pana wdzięczność.
Dodam jedną rzecz. Jak to kolega nasz radny powiedział na, komi na, na Komisji Finansów bodajże, że Ulgi biletowe, które my mamy, mamy, to jest przywilej. To jest tylko i wyłącznie przywilej. Więc my możemy, każdy z nas radnych, jeśli chce wzbogacić nasze przedsiębiorstwo, mamy takie elektroniczne kartoniki, które, z których korzystamy w autokarach. Ja w autobusach, ja ani razu nie korzystałem, powiem szczerze. Więc yy, może wykupić zawsze bilet. Proszę, nie każdy radny, tak jak każdy z nas, chcąc jechać autobus czerwoniakiem, popularnie mówiąc, kupi sobie bilet, nie wyciąga tego kartonika bezpłatnego. I to jest będzie co? Ratowanie naszego przedsiębiorstwa. A to, co my dzisiaj mówimy, na koniec kadencji, to co było rok temu bodajże, czy rok temu, tak, gdzie ostentacyjnie były zdawane legityma- bilety elektroniczne, z których nikt nie korzystał, a tak naprawdę dla potrzeby, dla potrzeby mediów, bo była uchwała Rady Miasta i te kartoniki zdawane absolutnie nie miały racji bytu.
Ja przepraszam, tak nie powiedziałem, tylko powiedziałem, że jest to uprawnienie, a nie obowiązek. Jest to prawna różnica.
No, jak go zwał, tak go zwał ja.
Dziękuję.
Kolego Zbyszku, ja zabierałam głos na Komisji Skarbu. Jestem co najmniej wstrząśnięta, nie użyję słowa zamieszana. <laughs> Pan jest co najmniej kolokwialny. Ja uważałam, że na pana młody wiek, przy całym szacunku, bo jest pan sympatycznym człowiekiem, ale pewne rzeczy myślałam, że pan po Komisji Skarbu i po sugestiach doświadczonych radnych, chociażby przewodniczącej, wyciągnie pan konstruktywne wnioski. A widzę, że tutaj moi przedmówcy też to podzielali, ja już nie będę się powtarzać, bo jak najbardziej podzielam wszystkie zdania i tutaj wypowiedź ostatniego y, przedmówcy w postaci Andrzejka, który też wspomniał o tym, co dobitnie panu żeśmy wyjaśnili, a pan jak meandra wraca do tego tematu. Mili Państwo, to leci online. Na litość Boga, kochamy rozmawiać o tym, co dyktuje nam ustawa i właściwie rajcy tego miasta mają to zaakceptować lub coś tam właśnie y, y, poprawić, y, do, dopełnić i, i koniec.
Chciałbym się wypowiedzieć odnośnie tego tematu, tak jak wywołał mnie tu kolega radny. W ówczesnym czasie, jako przewodniczący Łomżyńskiej Solidarności, byłem tą osobą, która wraz z ówczesnym przewodniczącym Zakładów Komunikacji Miejskiej gorąco żeśmy namawiali załogę do tego, żeby zrezygnowali z tych części swoich uprawnień zapisanych w układzie zbiorowym. Były to rozmowy trudne. Dzisiaj mogę powiedzieć z perspektywy czasu, zapłacił to, użyję kolokwializmu, głową ówczesny przewodniczący Komisji Zakładowej.
Ale ówczesny przewodniczący i załoga w mojej ocenie, podejmując dla nich skądinąd no, jakoś trudną, ciężką decyzję, kierowali się dobrem tego przedsiębiorstwa, tak jak tu padały głosy, kierowały się tym, żeby poprawić sytuację przede wszystkim finansowo tego przedsiębiorstwa. I tak to uczynili. I dzisiaj też twierdzą, że jeszcze raz by to samo zrobili. Po publikacji, jaka się ukazała na portalu, wiem, że ówczesne osoby zaangażowane w tą rezygnację tych przywilejów, uprawnień, były proszone o komentarz. Odmówiły tego komentarza, uzasadniając mi to, że Pani radna, będzie miała Pani możliwość skomentowania, ale takie, przepraszam, nazwę to grubiańsko może, uu, uu, nie wiem jak mam to rozumieć, za pozytyw czy negatyw.
Bo to niezgodne jest z tematem no w ogóle. Bo to jest tu.
Pani radna, ja nie staram się oceniać radnych, ja wypowiadam się.
My mamy o radnych mówić, a nie o pracownikach M P K. A pan przewodniczący nic nie reaguje. Więc się mruczy.
Gratuluję. Może Pani w ten sposób zabierać głos, jak Pani to nazwała, mrucząc. To nie wiem, kto to zrozumie.
I chociaż umiem mruczeć, ale i bardzo dobrze umiem powiedzieć to, o czym myślę. Jeżeli radny Zbigniew wywołuje temat rady, to chyba jak to się ma do pracowników Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego. Ja znam takie rodziny, które powiedziały, że im nie zależy tak na biletach, jak zależy im na pracy, bo to jest podstawa, później emerytura i w ogóle. I tu nie ma nic do, do rzeczy, czy radnych porównywać do pracowników. Tam jest praca, a my jesteśmy radni tej kadencji, drugiej kadencji, a później do widzenia, albo nas nie ma, albo jesteśmy. I chyba trzeba rozróżniać jedną sprawę od drugiej sprawy. I czy ja mruczę, czy ja nie mruczę. Jeżeli coś jest niezgodne z prawem, proszę Państwa, ile razy przedłużamy sprawę, która po prostu nie ma sensu. I w tej chwili jest obligatoryjna. Albo jesteśmy za, albo głosujemy, albo nie głosujemy. Nikt nie wywołał linczu na panu kochanym Zbigniewie, który wywołał sam siebie do linczowania. I bardzo mu gratuluję, że bardzo lubi, jak na nim się kto spastwi. Dziękuję serdecznie.
Wyjaśnione zostało to na komisji i uważam, że dzisiaj do tego nie ma co wracać z powrotem. Jeszcze raz oświadczam, Rada Miejska nie odbierała ulg pracownikom M P K.
Gwoli odpowiedzi przede wszystkim e, przewodniczącemu Januszowi Mieczkowskiemu. Otóż e, dlatego, dlatego pana nazwisko padło, że, że pan dobrze pamięta, to pan składał wniosek na Komisji Finansów, który został...
Ale pan również składał i ten wniosek został przegłosowany i on nie mogę tego protokołu odnaleźć. On brzmiał mniej więcej, żeby jak najszybciej e, zająć się sprawą ulg.
Sam tam nie byłem.
E, ale to pan ten wniosek składał na, na komisji.
Sam tam nie byłem. Ale dlaczego zostałem wyróżniony? Dlaczego?
Dlatego, że chcę przypomnieć, że to nie jest sprawa, która wynikła tak, jak to zostałem posądzony przez radną, przez, na, przez radną Krynicką, bo, bo pana, powiedzmy, że pana zda, zdanie szanuję, a nazwisko pana łączy się z tym, z tym tematem, bo pan wnosił o to.
To nie jest odpowiedź, dlaczego ja zostałem wyróżniony. Bo i inni. Ale nie tylko moje. Dlaczego?
Dobrze, wszystkich radnych.
Ale konkretnie, proszę nazwiska.
Ale odpowiedziałem, dlatego, że pan...
Ale dlaczego moje nazwisko pan wymienia?
Dlatego, że pan był autorem wniosku. No czy pan nie rozumie tego?
Nie tylko.
Dlatego, że pan był autorem wniosku. No to niech pan sobie dopowie, bo widzę, że pan jakieś podteksty pod tym yy, widzi.
No dobrze, Mak po mówimy o niczym.
Radnej Krynickiej chcę odpowiedzieć, że yy, to, co pani mówi, że, że P R, że wybory, że to, że tamto. Yy, ten temat wynikł nie w roku wyborczym, tylko przypomnę, że temat ciągnie się od wiosny roku dwa tysiące dwunastego. W związku z tym proszę nie posądzać, że mnie to jakieś lenistwo, yy, bo sprawa była poruszana w kalendarzu dwa lata temu. A odnośnie tego, yy, czy jestem altruistą, to pani o tym yy, dobrze wie. Dziękuję. To ja pani przyniosę niepublicznie, pani sama podziękowania mi przynosiła.
Przechodzimy do głosowania drugiej poprawki
To jest taka formalność przecież. Tylko formalność, bo nie ustalono.
radnego Zbigniewa Prosińskiego. Proszę o wykreślenie punkt, punktu B w paragrafie pierwszym ustęp pierwszy w projekcie uchwały druk sześćset sześćdziesiąt jeden C, czyli e, wykreślenie radnych Rady Miejskiej e, uprawnionych do bezpłatnych przejazdów na podstawie legitymacji radnego. Bardzo proszę o przygotowanie głosowania i głosowanie, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej poprawki, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Dziękuję, proszę o wyniki. Za pięć, przeciw trzynastu, wstrzymało się trzech, głosowało dwudziestu jeden. Stwierdzam, że Rada poprawkę odrzuciła.